Dzień dobry Państwu. Postaram się mówić bardzo szybko. Mam nadzieję, że tutaj Pan nadąży tłumaczyć, bo o 14 mam pociąg i będę musiał szybko uciekać. Jestem prezesem Stowarzyszenia Centrum Animacji Młodzieży.
I try to be brief because I need to catch a train at 2, so I'm the CEO of the Youth Animation Center.
I tak dwa, trzy zdania na temat Centrum Animacji Młodzieży. Ponad 10 lat temu grupa młodych nauczycieli, absolwentów, studentów, którzy rozpoczęli swoją pierwszą pracę u nas w mieście Goleniów, zderzyła się z takim problemem, że zaczęły do nich zgłaszać się młode osoby mieszkające na różnych blokowiskach na zasadzie coś byśmy chcieli, żeby dla nas w tym mieście, w tym Goleniowie powstało. Nie mieli żadnego sprecyzowanego celu, no ale zwrócili się do nauczycieli, zaczęli mówić, że brakuje im miejsca, gdzie mogliby rozwijać swoje zainteresowania albo w ogóle spędzać czas wolny.
So everything started years ago when some young teachers, graduates, were faced with the fact that young people in our city in Goleniów came over and said they don't have a place or activity and that would allow them to develop their interests.
Wtedy powstał pomysł, że rzeczywiście można utworzyć takie miejsce. Gmina znalazła pomieszczenie, małe pomieszczenie wtedy, gdzie można było utworzyć klub dla tej młodzieży. No a ponieważ wiązało się to z pozyskiwaniem środków finansowych, jeżeli chcemy coś zorganizować ponadto, trzeba zdobyć środki finansowe. No postanowiono wtedy, że założymy w takim razie stowarzyszenie, które będzie działać początkowo bardzo lokalnie, które rozrosło się na przestrzeni lat i pokażę Państwu takie najważniejsze działania, jakie robimy tutaj u nas w stowarzyszeniu.
So that was the idea at the very beginning. We got the room from authorities, we created the club, then we needed financing, so we established the association. At the very beginning, we acted very locally, but with time, we expanded our activities.
Takie główne obszary działalności stowarzyszenia to jest profilaktyka, czyli przeciwdziałanie negatywnym zachowaniom dzieci i młodzieży, warsztaty, czyli organizacja różnego rodzaju warsztatów dla nich, a także doradztwo, jak pomoc w organizacji wydarzeń czy pozyskiwaniu środków finansowych, na przykład dla grup nieformalnych, które chciałyby jakąś akcję czy jakieś wydarzenie zorganizować u siebie.
So these are the main areas of our activity. This is the prevention, prophylaxis workshops, and consulting. So, for example, consulting for informal groups that would like to acquire financing.
Kilka lat temu, ponieważ zaczęliśmy być coraz większą organizacją, zaczęliśmy współpracować z coraz większą liczbą podmiotów, także z jednostkami samorządowymi. Narodził się pomysł, żeby wprowadzić jakąś innowację. Innowację, która w naszym rejonie, która w naszym mieście, mogę nawet zaryzykować stwierdzenie prawie, że w województwie nie była dotychczas wprowadzana. To były właśnie te symulatory niemowląt, które możemy tutaj zobaczyć i które, mam nadzieję, za chwilę puścimy, żeby każdy wziął do ręki i zobaczył, co to jest. A ja wytłumaczę, na jakiej zasadzie my korzystamy z pracy z symulatorami.
So as we started to grow and cooperate with different entities and self-governments, we wanted to implement something innovative, innovative in the scope of our locality and even the entire region. And these were the newborn simulators that I hope will allow you to get acquired with shortly.
Symulatory niemowląt mają takie trzy główne obszary, o których chciałbym powiedzieć. To jest ta innowacyjność, to co mówiłem na początku, że nikt w naszym rejonie przynajmniej tych symulatorów nie wprowadzał. Drugi obszar to jest skuteczność, a więc pozwalają młodym ludziom doświadczyć chociażby, czym jest macierzyństwo oraz jaka jest odpowiedzialność związana z macierzyństwem. Trzeci obszar to oczywiście profilaktyka, czyli też przeciwdziałanie zachowaniom ryzykownym, tak? Chociażby z przedwczesną czy z niechcianą ciążą, czy z przedwczesnym podejmowaniem współżycia seksualnego i konsekwencjami także z tymi się liczącymi.
So the newborns are connected with three very important areas. So the first one is innovation, because no one has done it before in our region. The second one is efficacy. This is the way we allow young people to experience motherhood and the responsibility connected with motherhood. And the third area is prevention. So minimizing the risk of unwanted pregnancy or unplanned pregnancy.
Głośniejszy. Czym jest symulator, tak? A więc to, co Państwo trzymacie w swoich rękach, czy za chwilę będziecie trzymali w rękach, a więc jest to zaawansowane urządzenie, które sygnalizuje tak naprawdę te podstawowe potrzeby dziecka, jak płacz, głód, ale także potrzebę przytulania, karmienia, zmiany pieluszek, ubrania czy odpowiedniej pozycji ciała. Jest to zaawansowane, bardzo zaawansowane technologicznie urządzenie, które kosztuje też całkiem, całkiem dobre pieniądze. No ale jeżeli chcemy zrobić coś porządnie i żeby to było innowacją, no to musimy się z tym liczyć.
It's a very complex device, advanced device that simulates all the needs of a newborn. So everything related with feeding, with changing the diapers, with changing the position of the baby, and so on and so forth. It's pretty expensive, but if we want to be innovative, we need to be ready to also invest.
Jak wygląda praca z symulatorem? No bo co się dzieje, że ten symulator no, jest? Symulator przekazywany jest oczywiście razem z symulatorem, jest wprowadzany program profilaktyczny, który no, przygotowuje tych młodych ludzi do opieki nad niemowlęciem, nad własnym dzieckiem. I symulator przekazywany jest młodym ludziom od 24 godzin, to jest zależne od wieku, aż nawet do tygodnia, albo i dłużej, zależy, jeżeli ktoś ma taką wolę. I ten symulator ma pod swoją wyłączną opieką przez ten czas.
So how do we operate with simulators? Such a simulator, together with specific program software, is given to young people for 24 hours up to 1 week.
Po sprawowanej opiece symulator jest, jak wspomniałem, jest komputerem. On zapamiętuje wszystkie czynności, jakie były wykonywane wobec dziecka. Czynności jak karmienie, czy było odpowiednio przewijane, czy było przytulane, czy było noszone, czy była zmieniana pieluszka. Więc te wszystkie dane są zapisywane w symulatorze, następnie są one sczytywane do komputera i razem z tą młodą osobą wskazuje się, w jakich momentach, co do minuty nawet, nastąpiło na przykład zagrożenie życia czy zdrowia dziecka, czy na przykład nie było sytuacji, że nie było nakarmione, przewinięte, czy przegrzane, czy odpowiednio trzymane.
So after the project is completed, we analyze the data concerning feeding time, change of the diapers, amount of hugging, and so on and so forth. So we can very precisely identify all the gaps, all the situations that were risky for life or health of the baby, and then analyze it with the young person.
Jako ciekawostkę podam, że symulatory dajemy młodzieży mniej więcej od 13, 14 roku życia. To jest taka nasza granica, ponieważ młodsze dzieci jeszcze są w miarę niedojrzałe do tego, żeby Sprawować opiekę, po prostu traktują je jak lalki w przypadku dziewczynek, więc to nie spełnia tej funkcji, ale jako ciekawostkę podam, że dotychczas chłopcy okazali się lepszymi opiekunami symulatorów niż dziewczęta. Więc to nas bardzo, bardzo zdziwiło i chłopcy większe zainteresowanie wykazywali sprawowaniem tej opieki nad symulatorami.
So we provide the simulators to children from 13, 14 years old because the younger ones were treating them as dolls, so we couldn't perform, they couldn't perform their role. And now, very interesting thing, the fact is that boys turn out to be better caretakers than the girls. So they've been much better in fulfilling all the duties related to parenthood.
Myślimy, że wynika to z tego i tak jak nam podawali młodzi mężczyźni, że podchodzili do opieki bardziej zadaniowo, jak jakieś zadanie, tak? Bez może większego zaangażowania emocjonalnego. Natomiast wśród dziewcząt, gdy te symulatory przekazywaliśmy, zauważyliśmy, że niektóre dziewczęta przywiązywały się do symulatorów i ciężko było im się rozstać z nimi.
So that probably results from the fact that boys approached these simulators more as a task. They didn't get that much emotionally involved. They just treated them as a task to fulfill, while the girls on some occasions got emotionally attached to the simulators, and it was difficult to get them back.
O, <laughs> płacz słychać.
So we can see this, we can hear the simulator crying.
Okej, oprócz symulatorów niemowląt, które są przekazywane wychowankom, za chwilę powiem najczęściej w jakich placówkach, z jakimi placówkami współpracujemy. Oczywiście mamy jeszcze kilka innych gadżetów, tak to nazwijmy, które pomagają nam ten program wprowadzić. Tak jak tutaj na przykład kamizelka ciąży, która symuluje okres prenatalny aż do 9. miesiąca życia płodu.
Apart from the newborn simulators, we also have additional gadgets, like, for example, pregnancy simulation vest that simulates the pregnancy even up to the 9th month.
Oprócz tych symulatorów mamy także symulatory tak zwane poglądowe, ponieważ program profilaktyczny, jaki jest wprowadzany w pracy z młodzieżą, obejmuje także chociażby zagrożenia ciąży czy nieodpowiednie zachowanie wobec dzieci. I posiadamy na przykład takie jak symulator z alkoholowym zespołem płodowym, czyli z fazem.
Symulator dziecka na głodzie narkotycznym, a także symulator dziecka potrząsanego, a więc aby pokazać młodym ludziom, jakie są konsekwencje także dla dziecka w przypadku nieprawidłowo sprawowanej opieki.
So additionally, we have three additional simulators in the framework of our prevention or prophylaxis activity in the area of pregnancy and motherhood. So we have the simulator of a child with FAS, so fetal alcohol syndrome. We have a simulator of the shaken baby, and we have the simulator of a baby suffering from drug abuse.
No, tutaj akurat na zdjęciach możemy zobaczyć, ale wiem, że tutaj zostały rozdane symulator właśnie dziecka z FAS-em, czy symulator dziecka potrząsanego, gdzie możemy sobie doskonale zobaczyć, jakie obszary mózgu są uszkadzane w przypadku potrząsania, czy rzucania dzieckiem, czy zbyt mocnym kołysaniem chociażby w wózku, czy w łóżeczku.
So you can see the simulator of a child with FAS and the simulator of the shaken baby, and we can see exactly which areas of the brain are damaged as a result of shaking.
Gdzie najczęściej wykorzystujemy symulatory w swojej pracy? Najczęściej trafiamy do placówek opiekuńczo-wychowawczych, czyli miejsc, gdzie są młodzi ludzie odizolowani ze swojego środowiska rodzinnego, a więc popularne domy dziecka czy młodzieżowe ośrodki wychowawcze, ale także trafiamy do rodzin zastępczych czy do rodzinnych domów dziecka, a więc tam wszędzie, gdzie jest młodzież, która niestety tych wzorców rodzinnych nie ma wyniesionych prawidłowych.
So we normally work with centers involving orphanages, foster families, foster homes, so any place where young people were not able to gain specific patterns concerning parenthood from their early childhood.
Innymi miejscami, gdzie wykorzystujemy jeszcze symulatory, to są świetlice, placówki wsparcia dziennego, a więc tam, gdzie przebywają dzieciaki i przychodzą na zajęcia, ale także jakieś ośrodki dziennego miejsca pracy z młodymi ludźmi, a także coraz częściej nam się zdarza trafiać do szkół podstawowych, do klas starszych, a także do ponadpodstawowych.
We also use the simulators in work at the day centers for youth and also primary and secondary school.
Pokrótce powiem jeszcze o troszeczkę innych działaniach stowarzyszenia, które zazębiają się tak naprawdę z tym, co robimy w pracy z symulatorami, ponieważ w stowarzyszeniu mamy jedną taką zasadę, że staramy się szukać oddolnych potrzeb młodzieży i staramy się wychodzić naprzeciw ich oczekiwaniom i uatrakcyjniać zajęcia dla dzieci po to, żeby zechcieli do nas przychodzić i brać udział w jednym zadaniu, a za chwilę korzystać z innych zadań po to, żeby tą profilaktykę rozszerzać w pracy z młodymi ludźmi.
So let me tell you about some more activities that we perform in the center. Those activities overlap with the use of the simulators. Our role, our principle is that we use the bottom-up initiatives in order to satisfy the needs of the youth, and we try to make the activities attractive enough to attract the people, to the young people, to return to our activities again.
Nie zapominamy także o kadrze pracującą z młodymi ludźmi. W zeszłym roku chociażby zrobiliśmy ogólnopolski projekt ART TZA, czyli treningów zastępowania agresji, gdzie przeszkoliliśmy kuratorów sądowych pracujących w tak zwanych ośrodkach kuratorskich, którzy pracują z nieletnimi, którzy popełnili przestępstwo, właśnie z narzędzia trening zastępowania agresji, który potem mogą wykorzystywać w swoich macierzystych ośrodkach. I był to projekt ogólnopolski, wzięło udział ponad 30 kuratorów z całej Polski.
We do not forget about our staff. We train people working with the youth. Last year we have organized All Poland project based on the aggression substitute methods. It was directed towards court assistants that work with the youth, that work with minors, and it included the methods of the aggression substitution.
W zeszłym roku otworzyliśmy tak zwany GOL, Goleniowski Ośrodek Lokalny. Jest to miejsce pracy dla osób, które popadają w konflikty z prawem, które nie ukończyły szkół, nie posiadają wykształcenia, często mają chociażby już swoje dzieci na wychowaniu, a są w wieku pomiędzy 18 a 30 rokiem życia. Projekt ten polega na aktywizacji zawodowej i wsparciu psychologicznym I zawodowym w podjęciu pracy i zaistnieniu na rynku pracy, czyli wejście w dorosłe życie z naszym wsparciem.
Well, last year we have created GOL, which is the Center for Minors, people that already had some conflicts with the law, that dropped out, have sometimes children on their own. They are between 18 and 30 years old, and the project is oriented towards providing them some professional guidance, psychological support to allow them to enter not only the labor market, but also the adulthood.
Udało nam się powiększyć naszą siedzibę stowarzyszenia dzięki też wsparciu gminy. Utworzyliśmy dla młodych ludzi pracownię chociażby informatyczną, pracownię krawiectwa, pracownię tapicerstwa, gdzie młodzi ludzie mogą przychodzić i nauczyć się rzeczy, które przydadzą im się w życiu codziennym.
We have succeeded in expanding our headquarters last year. We were supported by the local authorities, and we have provided 3 separate workshops, including IT workshop for the people trying to learn useful capabilities.
Oprócz tego, że młodzież może korzystać, czy młodzi ludzie mogą korzystać z tych pracowni, mamy także wsparcie doradcy zawodowego, wsparcie psychologa, wsparcie socjoterapeuty, a także mają możliwość zrobienia u nas kursów zawodowych, na przykład na wózek widłowy, czy kurs barmana, czy kurs prawa jazdy, który pozwoli im zaistnieć na rynku pracy, a czego by nie zrobili, ponieważ nie posiadają środków finansowych albo po prostu brakuje im motywacji i my nad tą motywacją staramy się u siebie w stowarzyszeniu pracować.
Apart from the workshops that we provide, we have also the ability of providing a psychologist or a professional consultant to support those young people and also allow them to obtain, for example, a driving license or bartender license. They wouldn't be able to afford those courses if they would need to pay for them by themselves.
Ale cały czas nie zapominamy także o młodszych dzieciakach, bo młodzi też potrzebują wsparcia. Jednym z takich kolejnych naszych projektów, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, to jest tak zwana mobilna mikropracownia robotyki.
We do not forget about the youngest kids. We organized also workshops for them. One of them is the mobile robotics workshop.
W naszym powiecie, w naszej gminie, gdzie mieszkamy, są środowiska tak zwane popegeerowskie, gdzie dzieci mają bardzo utrudniony dostęp do nowoczesnych technologii, dlatego mamy taką pracownię robotyki, gdzie jeździmy do tych miejsc, jeździmy na wieś, Zbieramy grupę dzieciaków i dzieciaki mają możliwość skorzystania chociażby z takiej pracowni, możliwość nauczenia się, mają możliwość, znaczy chcemy ich zainteresować czymś więcej niż tylko tymi zajęciami albo tym brakiem zajęć, które mają w tych swoich środowiskach małych wiejskich.
In many regions of our commune, there are places where young children have very limited access to new technologies. That's why we have organized this mobile robotic workshop. We travel around to the rural areas, to the countryside. We gather the children, provide them with the possibility of participating in such workshops and to inspire their interest in new technologies, in those solutions.
Ja się śmieję, że to zainteresowanie robotyką i komputerami, ponieważ prowadzimy także szkolenia komputerowe dla seniorów, szkolenia dla osób wykluczonych cyfrowo. Się śmieję, ponieważ sam jestem także informatykiem z wykształcenia, więc przy okazji realizuję swoje pasje i zainteresowania, ale myślę, że z efektem pozytywnym dla naszych beneficjentów, którzy mają możliwość chociażby korzystania z naszych doświadczeń i z umiejętności ludzi, którzy pracują w tym stowarzyszeniu.
I'm sometimes smiling or laughing because I'm an IT expert myself. That's why we provide those robotic workshops and also workshops, IT workshops for seniors or people digitally excluded or marginalized. And I think it's with the great benefit for all the beneficiaries that they can take advantage of the skills and competences of our staff.
W naszym stowarzyszeniu z takich innych ofert prowadzimy także placówkę wsparcia dziennego. To jest coś na wzór świetlicy. Naszym celem jest zachęcać do współpracy czy ściągać do stowarzyszenia młodsze osoby właśnie zagrożone wykluczeniem społecznym, z rodzin często dysfunkcyjnych, po to, żeby one się przyzwyczaiły do tego miejsca i kończąc udział w jednym projekcie, będąc już starsze, przychodzą do następnego projektu, gdzie dajemy im kolejne umiejętności pozwalające im prawidłowo funkcjonować potem w życiu dorosłym.
We also run a day center. The objective is to attract young people in danger of marginalization or vulnerable from dysfunctional families. We want to provide them with projects to get involved in the functioning or operations of our center, and then provide them with tools and capabilities to function in the society.
I na zakończenie pochwalę się jeszcze, ponieważ jest to świeża sprawa. Będziemy otwierać tak zwane młodzieżowe biuro kariery.
Gdzie będziemy pomagać rozwijać umiejętności młodych ludzi. Polegać to będzie na tym, że wystarczą dwie albo trzy osoby, które do nas się zgłoszą, powiedzą, że na przykład chcieli, zawsze ich interesowało żeglarstwo, ponieważ u nas w mieście jest marina, jest możliwość wynajęcia jachtów. My dajemy im całkowicie bezpłatnie dla nich możliwość wzięcia kilku lekcji żeglarstwa albo jakiś inny pomysł, z jakim się do nas zgłoszą.
And the latest update in our activity, we have created YAF Professional Development Center, where they are allowed to, or they provide us with the possibility of developing their skills. For example, if 2 or 3 young people would come over and say they have been always interested in sailing, we are able to provide them with a boat because we have a marina, and organize several sailing classes for them, and that might concern any other skill or any other area.
Drugi projekt, który także zaczynamy, jest to Młodzieżowe Biuro Pracy, a więc osoby od 16 roku życia mogą się do nas zgłosić. Robimy im odpowiednie szkolenie BHP z bezpieczeństwa pracy i pomagamy im w znalezieniu pracy na wakacje, pracy dorywczej, tymczasowej, a być może jak ktoś będzie chciał, to pracy stałej. Po to, żeby mieli swoje środki finansowe i nie musieli brać od rodziców, tylko żeby mieli z naszym wsparciem czy z naszą osłoną możliwość trafienia do pracodawcy i zarobienia na swoje potrzeby.
The second project is the Youth Job Center, where anyone over 16 years old can come over, get the health and safety training, and then we assist them, we help them with finding either a temporary vacation job or even a permanent job in order to provide them with some financial resources.
Okej, to są takie najważniejsze działania naszego stowarzyszenia. Musiałem trochę ekspresowo, bo już praktycznie muszę uciekać na stację. Odnośnie symulatorów niemowląt, jeżeli ktoś z Państwa ma pytania, to myślę, że tutaj z Fundacji Po Drugie <laughs> wszystkie odpowiedzi będą udzielone, już ja nie będę udzielał. Ja dziękuję bardzo za możliwość wzięcia udziału w tej konferencji, w tym spotkaniu, bo dla mnie bardzo ważne jest i cieszę się, że widzę tutaj dużo młodych ludzi, którzy chcą, mam nadzieję, coś robić i działać, więc fajnie. U nas w Goleniowie jest troszeczkę z tym problem, ale myślę, że to się też zmieni, więc dziękuję bardzo za uwagę i wszystkiego dobrego życzę.
Thank you so much. I need to be running to catch the train. If you have any questions concerning the